Nie popełnię modnego głupstwa polegającego na traktowaniu wszystkiego, czego nie mogę wyjaśnić, jako oszustwa. Carl Gustav Jung.
W 2016 roku we wsi Marianka niedaleko Elbląga zaginęła młoda dziewczyna Alicja wraz ze swoim półtorarocznym synkiem Kubusiem. Kobieta ta cierpiała na depresję, dlatego istniało realne zagrożenie ich życia. Krzysztof Jackowski wskazał miejsce, gdzie znaleziono obojga. Był to jego największy sukces. Do tej pory bowiem wskazywał ciała zmarłych. Teraz natomiast uratował dwie osoby. Tego samego 2016 roku Krzysztof Jackowski uratował 12-letnią dziewczynkę Natalię, która została uprowadzona przez pedofila.
Wieś Marianka. Województwo warmińsko-mazurskie. 2016 rok. We wsi Marianka zaginęła młoda dziewczyna Alicja ze swoim kilkuletnim synkiem Kubą. Jej rodzice przyznali, że miała problemy psychiczne i boją się, że zrobi coś złego. Na skrzynkę mailową Jackowskiego wysłali zdjęcie. Była to ładna, młoda kobieta z dzieckiem na ręku. W pierwszym odruchu Jasnowidz pomyślał: co za pierdoły, jutro to zrobię. Młoda, atrakcyjna kobieta pewnie pokłóciła się z mężem, jakiegoś kochanka znalazła i w długą. Wyjechali gdzieś za granicę. Po czym zamknął komputer.
W tym momencie bach, bach, bach. Widzi staw podłużny jak jajo, mocno spłaszczony. Rudo od trzcin, tak jakby było to w kokonie trzcin. Tam ona jest. Szybko włączył komputer. Wieś Marianka. Jest. Odpalił Google Maps i zaczął szukać okolicy, która kojarzyłaby mu się z wizją. Znalazł dokładnie taki sam staw, gdzie było rudo od trzcin. Na mapie zaznaczył miejsce, gdzie należy szukać kobiety z dzieckiem. Przesłał dane rodzicom. Potem zszedł do sąsiadów porozmawiać. Minęło 20 minut, na dworze robiło się już ciemno. Nagle zadzwonił telefon. Jackowski odebrał i usłyszał płacz dziecka. Rodzice powiedzieli, że była dokładnie tam, gdzie wskazał. Co ciekawe, policja szukała tej kobiety cały dzień bez skutku. W trakcie, gdy Jackowski kontaktował się z rodzicami zaginionych, policja miała dużą naradę w świetlicy dotyczącą poszukiwań. Policjanci nie byli zainteresowani wizją jasnowidza, więc rodzice sami poszli we wskazane miejsce. Gdy szli, świecąc latarkami, nagle przeżyli chwilę grozy. Ujrzeli kobietę z dzieckiem stojącą sztywno przy drzewie. Pomyśleli, że jest powieszona. Ale gdy coś do niej krzyknęli, dziecko zaczęło nagle głośno płakać, a ona zaczęła się ruszać. Dzieckiem zaopiekowali się dziadkowie, a dziewczyna trafiła na oddział psychiatryczny szpitala w Elblągu. Po kilku dniach do Jackowskiego zadzwonił mąż dziewczyny, który wrócił z Anglii, gdzie pracował. Dziękował mu za ocalenie życia jego bliskim. W tle było słychać wesołe gaworzenie dziecka. Byłem wzruszony. Na ogół wskazywałem zmarłych. Teraz natomiast uratowałem dwie osoby. To mój największy sukces. Rozwiązanie tej sprawy dało mi siłę, podkreśla Jackowski.
2016 rok. We wsi Marianka zaginęła kobieta, młoda dziewczyna, która była świeżo po porodzie. Trochę miesięcy jej dziecko miało. Zapadła ona na depresję poporodową i mieszkała u rodziców. Rodzice opiekowali się tym dzieckiem, no i matką tego dziecka, swoją ich córką. Mąż tej pani pracował za granicą, więc nie mógł się opiekować nimi. Pewnego dnia w 2016 roku O 4 nad ranem obudziła się babcia, czyli mama matki tego dziecka i stwierdziła, że ich córka wyszła i zabrała z łóżeczka dziecko małe. Najgorsze było to, że oni nie byli ubrani. Oni tak jak spali, tak wyszła. Sprawa wyglądała poważnie, ponieważ depresja, wiadomo, policja z Elbląga natychmiast wszczęła poszukiwania. Trwały one do wieczora. Mi zlecono tą sprawę wieczorem, rodzina zleciła mi. Kiedy dostałem na maila zdjęcie, popatrzyłem się, miałem wrażenie, że w bliskości tej wsi Marianka jest staw podłużny, nieduży i aż rudo obrośnięty od trzcin. Wziąłem Google Maps, wpisałem wieś Marianka, przybliżam i jest taki staw. Dokładnie aż żółto było od trzcin. On był cały jak kokon zarośnięty. Wskazałem to miejsce, wysłałem mapę, zaznaczyłem to miejsce, powiedziałem, tam idźcie szukać. A gdy ta rodzina dostała po chwili moją mapę, poszli do... Taka świetlica wiejska była i tam policjanci mieli naradę, jakie czynności robić nocą. Rodzina mówi, że ja przysłałem tą mapę, pokazali tą mapę, oni powiedzieli, że oni mają teraz naradę, oni tam nie pójdą. Więc ta rodzina wraz z sąsiadami wzięli latarki i poszli tam sami. Później z relacji tej rodziny wiem, że kiedy dochodzili w to miejsce, przy drzewie, widzieli nieruchomą postać właśnie ich córki. Na początku myśleli, że ona jest powieszona. W ręku trzymała dziecko. A ona była oparta o to drzewo. Jak zaczęli krzyczeć już z daleka imię i jej, i tego dziecka, to dziecko zaczęło płakać, a ona zachowała się dziwnie. Dziecko odwieziono do szpitala, ponieważ było odwodnione. Wszak to prawie doba, jak była w takiej sytuacji. A matkę odwieziono na oddział psychiatryczny. Nigdy nie zapomnę, jak 3 dni później zadzwonił do mnie telefon i odezwał się człowiek, który powiedział: bardzo panu dziękuję za uratowanie życia mojej żonie i mojemu dziecku. Słyszałem gaworzenie w trakcie tej mowy. On mówi, ja jestem mężem. Wróciłem z Anglii, jak się o wszystkim dowiedziałem. I bardzo panu dziękuję. Ja mówię, co dziecko, jak jeszcze jest w szpitalu. Mama dziecka też. To piękne. Tak.
Gdańsk, 2016 rok. 12-letnia Natalia na co dzień mieszkała z rodzicami w Sztokholmie. Na święta Bożego Narodzenia przyjechała z matką do Polski, konkretnie do Żukowa w województwie pomorskim, skąd pochodziła jej rodzina. W niedzielę pierwszego dnia świąt zniknęła bez śladu. Dziadek Natalii postanowił zwrócić się o pomoc do Jackowskiego. Jasnowidz nie otrzymał jej zdjęcia, ale przywieziono mu bardzo charakterystyczną bluzę dziewczyny. Poprosił o godzinę czasu, aby mógł się skupić. Wtedy poczuł pociąg relacji Gdańsk-Poznań albo Poznań-Gdańsk. Czuł, że dziewczynka żyje, ale jest w niebezpieczeństwie. Zobaczył ją w towarzystwie dużo starszego mężczyzny. Dziadek przyznał, że policja sprawdziła jej komputer. Okazało się, że umawiała się z jakimś dwudziestolatkiem. Jackowski powiedział dziadkowi, żeby wezwał policję na peron relacji Poznań-Gdańsk albo Gdańsk-Poznań. Ten zadzwonił do rodziny, która natychmiast pojechała na dworzec. Do odjazdu pociągu z Gdańska na Poznań pozostało 20 minut. Rodzina wpadła na peron i w pewnym momencie zauważyła dziewczynkę stojącą z jakimś mężczyzną. To była Natalia. Brat dziewczynki nie wytrzymał. Dorwał mężczyznę i mocno go obił. Potem wezwano policjantów, którzy aresztowali dwudziestolatka. Natalia poznała mężczyznę na jednym z portali społecznościowych. Jak ustalono później w śledztwie, uwiódł ją, nafaszerował narkotykami, a następnie dwukrotnie zgwałcił, gdy nocowali razem na działkach. Ta historia mogłaby się skończyć jeszcze tragiczniej, gdyby nie interwencja Jackowskiego.
Pamiętam przypadek, kiedy przyjechali do mnie dziadkowie dziewczyny, młodej dziewczyny. Jeżeli się nie mylę, to ona pochodziła z Żukowa. Miejscowość Żukowo jest blisko Gdańska. Dziadkowie powiedzieli, że ona była nastolatka, niepełnoletnia jeszcze, i powiedzieli ci dziadkowie, że kiedy ona uciekła z domu, to policja, sprawdzając jej internet, jej komputer, stwierdziła, że ona korespondowała z pełnoletnim chłopakiem gdzieś z Polski, z którym się umówiła. No i uciekła do niego. Prawdopodobnie. Przystąpiłem do wizji i złapałem jeden moment. Ja mówię, ona jest na dworcu PKP w Gdańsku, na głównym dworcu i jest na peronie i czeka z nim na pociąg do Poznania. Gdy powiedziałem to tym dziadkom, to oni zadzwonili ode mnie z mieszkania do rodziny, która była w Gdańsku. Ta rodzina natychmiast pojechała w to miejsce i rzeczywiście było krótko przed odjazdem, jeszcze nie było tego pociągu. Pasażerowie czekali na któryś z peronów na pociąg do Poznania i tam na tym peronie zauważono tą dziewczynę i tego chłopaka. Sprawa się wyjaśniła. Tutaj to mogło wyglądać poważnie. Ten chłopak był świadomy, że ona jest nieletnia. Ciągnął ją bardziej w swoje strony, skąd pochodził. Więc kto wie, gdyby ją wykorzystał, kto wie, czy ona by wróciła. Oczywiście nie mi to osądzać.
Negatywne stanowisko wielu prawników wobec wskazań jasnowidza czy radiestety wynika z oceny, że trudno byłoby wykorzystać te wskazania jako opinię biegłego, w szczególności jeśli chodzi o proces karny. Jasnowidza czy radiestetę potraktowalibyśmy wówczas jako źródło dowodowe. Artykuł 7 Kodeksu Postępowania Karnego stwierdza, że ocena dowodów odbywa się z uwzględnieniem zasad prawidłowego rozumowania oraz wskazań wiedzy i doświadczenia życiowego. Tymczasem wskazania jasnowidza zaprzeczają naszej wiedzy, naszemu doświadczeniu życiowemu i naszej wiedzy także na temat związków przyczynowo-skutkowych. A jasnowidze mają duże trudności z wyjaśnieniem, w jaki sposób i dlaczego coś spostrzegli albo coś widzą. Z kolei jeśli idzie o dziedzinę kryminalistyki, to tutaj ważnym powodem negatywnego stanowiska wobec wskazań jasnowidza czy wskazań różdżkarza i w zakresie przyjęcia ich za opinię biegłego jest koncepcja tak zwanego dowodu naukowego. Po pierwsze, dana dziedzina powinna mieć wystandaryzowane procedury badawcze. Po drugie, metoda powinna być akceptowana przez zdecydowaną większość specjalistów z danej dziedziny. Po trzecie, powinien być określony poziom błędów przy stosowaniu danej metody oraz wskazanie sytuacji, gdy ta metoda byłaby zawodna. I kolejny warunek, ta metoda powinna być opublikowana, ponieważ daje to szansę na krytyczną ocenę metody przez innych specjalistów.
I trzeba stwierdzić, że wskazania radiestetów czy jasnowidzów tych warunków nie spełniają. Uważam natomiast, że z punktu widzenia teorii dowodów informacja od radiestety czy od jasnowidza powinna być traktowana jako wskazówka o możliwym istnieniu źródła dowodowego. Nie można mojej wypowiedzi rozumieć jako zachęty do zastąpienia klasycznych metod wykrywczych wskazówkami jasnowidza czy różdżkarza. Tu podzielam obawy osób kierujących policją, że ich aprobata mogłaby spowodować skutki niekorzystne. Zamiast wykonywać czynności poszukiwawcze, od razu szukaliby pomocy u jasnowidzów. Mogłoby to opóźnić klasyczne działania, które same w sobie przecież mogą ułatwić odnalezienie człowieka. Przeciwnicy tych zjawisk wychodzą właśnie najczęściej z założenia, że mamy do czynienia z manipulacją, że te fakty są nieprawdziwe, no ale tu polecałbym osobiste zetknięcie się ze wskazaniami jasnowidza, co może być trudne. Ja natomiast z racji wykonywania ekspertyz poligraficznych spotykałem się z ustaleniami policji na bardzo wczesnym etapie różnych spraw. Wtedy, gdy były wykonywane właściwie jeszcze takie działania operacyjne. No i tam <clears throat> przewijały się niekiedy wskazania jasnowidza. Z kolei, gdy ktoś próbuje analizować trafność takich wskazań na podstawie akt sądowych czy prokuratorskich, to niestety w tamtych aktach nie znajdą się te informacje, które były w aktach operacyjnych. Znam taki przypadek także z Krakowa. Tam chodziło o zdarzenie polegające na uprowadzeniu człowieka, którego potem sprawcy włożyli do beczki, zasypali cementem, zalali wodą. Sprawca został wykryty, wspólnik tutaj został mniej surowo potraktowany przez wymiar sprawiedliwości, ale chodzi o to, że ten sprawca był także słusznie chyba posądzany o uprowadzenie i zabójstwo jeszcze co najmniej trzech innych osób. I w tym zakresie policja prowadziła działania poszukiwawcze, korzystano z radiestety. Działania radiestety wspólnie z policją zostały opisane aż na 200 kartach akt.
Cały tom akt był poświęcony właśnie tym działaniom poszukiwawczych, ale ten tom dotyczył właśnie działań operacyjnych i nie został włączony do akt procesowych, pozostał w aktach operacyjnych. Zatem gdy ktoś chce zbadać ten problem, to powinien uzyskać dostęp do akt rozpracowania operacyjnego, co wydaje się byłoby bardzo, bardzo trudne. A z kolei policjanci też nie zawsze są chętni do informowania o tym, że korzystali z pomocy jasnowidza. Niekiedy dlatego właśnie, że obawialiby się negatywnej reakcji ze strony innych osób.
Dlaczego nie wierzą? Jest to problem bardzo złożony, związany z psychologią poznawczą, z tym, jak funkcjonujemy. Każdy z nas ma określony tunel rzeczywistości, wykształcony od dzieciństwa przez wychowanie oraz środowisko, w którym się znajdujemy. Nie? Wpływ na to mają niebagatelne religie, a więc każda religia zinstytucjonalizowana ogranicza tu nas w myśleniu, w wierze, bo musimy wierzyć zgodnie z kanonami, prawda, w to, co przedstawia, powiedzmy, się w danej religii. Natomiast już to powoduje zawężenie otwartości, prawda, myślenia na takie no, niekonwencjonalne, powiedzmy, zjawiska, które, no tak jak Kościół w zasadzie neguje wszystkich jasnowidzów i tak dalej, aczkolwiek Klimuszko był przecież księdzem. Milicja ówczesna korzystała z jego usług. Ja trafiłem, załóżmy, na Jackowskiego w swojej tam współpracy dzięki koledze milicjantowi, który co wcześniej prawdopodobnie korzystał z pomocy księdza Klimuszki. Nie? To jest kwestia teraz otwartości umysłu, tak? Wykształcenia się na pewne zjawiska, które powiedzmy są niewytłumaczalne. Nie? Policjanci z tego słynnego archiwum ZIKS z Krakowa, którzy nie wypierali się kontaktu z Jackowskim, którzy jako eksperta wykorzystali jego umiejętności. I z tego, co czytałem, to przyznali nawet, że w publikacji gdzieś tam prasowej, chyba to nawet prokurator przyznał, że informacje od Jasnowidza pomogły w jakimś tam zakresie uzyskać dane, które pozwoliły na podjęcie postępowania przygotowawczego, tak? Podjęcie tego śledztwa. Więc muszę powiedzieć, że jeżeli policjanci pytają mnie o zdanie na przykład, dzwonią czasami z terenu i pytają się, z kogo mają skorzystać i na jakich zasadach, jak należy interpretować wizję, co zrobić z taką wizją, to odsyłam ich po pierwsze do moich publikacji, po drugie to odsyłam ich właśnie do Jackowskiego.
Jestem pełen uznania za osiągnięcia pana Jackowskiego. Te przypadki trafnych wskazań odegrały bardzo dużą rolę w wyjaśnieniu kilku spraw kryminalnych, takich, z którymi się osobiście zetknąłem. To, że nie zawsze wskazania są trafne, to w moim przekonaniu nie deprecjonuje osiągnięć pana Jackowskiego. Wiele osób dzięki temu, że odnalezione zostały zwłoki, ma jakoś uporządkowaną swoją sytuację emocjonalną. I także w niektórych sprawach kryminalnych udało się ustalić sprawców bardzo poważnych przestępstw, głównie zabójstw. Ponieważ zetknąłem się z takimi trafnymi wskazaniami, to w mojej ocenie, mimo że nie znam całokształtu działalności pana Krzysztofa, ich liczba jest wystarczająco trafna, aby zaprzestać negowania samego istnienia tego zjawiska. To, że nie potrafimy tych zjawisk wyjaśnić, wskazuje tylko, że nasze poznanie różnych dziedzin wiedzy jest jeszcze niedoskonałe. Być może kiedyś uda się ustalić, w jaki sposób to się odbywa, chociaż jestem sceptyczny co do tego. Po prostu chcę wobec sytuacji, w której wielu ludzi odniosło jednak jakąś korzyść, mam na myśli głównie korzyści emocjonalne, zachować się uczciwie, lojalnie w stosunku do osoby, która tym ludziom pomogła.
Ja do każdej ze spraw podchodziłem z wielkim entuzjazmem, ale zarazem z wielkim wymaganiem od siebie i wielkim swoim poświęceniem, uważam. Natomiast nie wszystkie sprawy da się wyjaśnić. I gdyby tu siedział w tym miejscu w tej chwili wybitny kryminolog, wybitny śledczy, który naprawdę wyjaśnił mnóstwo spraw, <clears throat> on by powiedział dokładnie to samo, co ja w tej chwili, że są sprawy, których nie mógł wykonać, nie dał rady wykonać lub nie chciał wykonać. Różne na to czynniki wpływały.